Pamiętam sytuację, kiedy siedzieliśmy, pracowaliśmy nad strategią rozwoju gminy Zawadzkie, gdzie w rozmowach z mieszkańcami przewijał się taki jeden wątek, prócz bezpieczeństwa, oczywiście mieszkalnictwa, rozwoju mieszkalnictwa, oświaty i tak dalej, ale najważniejszym tematem była właśnie jakość dróg w naszej gminie, a notabene jednej drogi, najważniejszej drogi, która po prostu jest taką osią całej gminy Zawadzkiej. W związku z powyższym my jako samorząd mieliśmy taką nadzieję oczywiście, że przekonamy stosowne władze do tego, żeby ten remont się odbył. No i muszę powiedzieć, że udało nam się. Jest to już teraz, można powiedzieć, trzeci etap realizacji tego zadania, ponieważ, tak jak powiedziałem, gmina Zawadzka jest ulokowana wzdłuż ulicy dziewięćset jeden, która łączy, można powiedzieć, drogę wojewódzką czterysta dwadzieścia sześć z granicą województwa. I pierwszy odcinek został już wykonany, teraz oczywiście trwają prace związane z odcinkiem drugim, czyli Zawadzkie Rzędowice. No i dzisiaj oczywiście mam przyjemność być tutaj i oczywiście dziękować za to, że będzie realizowany trzeci odcinek. Tak jak powiedziałem, po pierwsze bezpieczeństwo, po drugie podstawowa rzecz, jaka, jaka przyświeca właśnie mieszkańcom, to jest właśnie to, że bazujemy też na tej drodze jako, jako drodze takiej, bym powiedział, umożliwiającej nam rozwój naszej gminy. Myślę, że stan tej drogi, jakość tej drogi i, i całość, całokształt sprawi, spowoduje, że my jako samorząd będziemy po prostu, no, po pierwsze bezpiecznie się poruszać po tym odcinku, ale z drugiej strony czekamy na, na, na rozwój naszego miasta, na, na nowych przedsiębiorców i to jest właśnie ta wartość dodana właśnie tego zadania. Także serdecznie w tym miejscu dziękuję wszystkim, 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 którzy przyczynili się do tego, że możemy dzisiaj się cieszyć ważną uroczystością podpisania umowy na kolejny odcinek w gminie Zawadzkie.